Łatwo. Szybko. Przyjemnie. Lecz najłatwiej, najszybciej i najprzyjemniej kupicie Państwo samochody F S O w firmowych punktach sprzedaży oraz w placówkach Polmozbytu. Informacja telefoniczna w Warszawie jedenaście dwadzieścia trzy zero dziewięć jedenaście pięćdziesiąt cztery dwadzieścia sześć. Każde dziecko wie, że F S O to...
F S O. Smak, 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 wylądował już kosmiczny smak. Star, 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 to kosmicznych chrupków czar. Na gwiezdne smaki nic nie poradzisz, musisz zajadać, choćbyś pękł. Star Food smaki, spróbuj genialny, tani, zdrowy smak i wdzięk.
Genialne! Cheese to ser, nuts, orzechy, pizza, tomato, magic, orety!
Smak, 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 wylądował już kosmiczny smak. Star, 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 to jest gwiezdnych chrupków czar.
Guma Turbo to prawdziwy hit. Spróbuj sam, to prawda, to nie mit. Balonowa, owocowa, w każdym calu zawodowa, to wyrzucia szczyt.
Dobrze wiesz, jak trudno odzyskać szczupłą sylwetkę. Jeden litr tradycyjnego napoju zawiera dziewięćdziesiąt gramów cukru, to jest sześćset trzydzieści kilokalorii. Najnowsze badania wykazały, jak wspaniały smak można uzyskać dzięki bezcukrowym środkom słodzącym. Napój Bomba, zawierający czterdzieści razy mniej kalorii niż napój słodzony cukrem, to zdrowe zęby. To idealny napój dla cukrzyków. To także wspaniały przyjaciel przy odchudzaniu. Napoje Bomba to owoce tropiku bogate w witaminę C. Spróbuj i przekonaj się. Bomba firmy Kompleks M B to napoje przyszłości.
Gdzieś daleko, daleko rośnie magiczne drzewo owocowe.
Soczyste owoce nie dotykaj. Och, proszę, zerwij jeden. Co to jest? Fruitella!
Mówię wam, słodkie, soczyste, owocowe cukierki każdy chce.
Fruitella!
Oh yeah! I w mig poczuje każdy, kto je spróbuje, jak słodko w buzi jest.
Fruitella!
Są owocowe i tak bardzo soczyste, że nie można się oprzeć pokusie.
Chio, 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 chips. Dla młodszych oraz starszych. Chio, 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 chips. Dzisiaj, jutro, zawsze. Chio, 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 Kids.
Rozśmieszy, ucieszy małpiszon Chabris. Z tą gumą świat same zabawne ma dni. Gdy gumę kupujesz i żujesz, to czujesz najlepsza na świecie Chabris, Chabris, Chabris.
O tak, po tym wysiłku oni zasłużyli na kubek gorącego, pysznego mleka z Colacao. Colacao to zdrowe, kaloryczne kakao.
I start! Od początku prowadzi czerwony bolid Turbo! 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 Wygrywa!
I ty możesz wygrać co miesiąc jeden ze stu takich samochodów, jeżeli weźmiesz udział w naszym losowaniu. Po prostu guma Turbo.
Tam pod wodą pływa i plącze się, a kto to no kto? Na pewno już wiesz, to Barbie Syrenka, Barbie Syrenka. Jej włosy magiczne nie boją się fal, a nowa sukienka to tęcza stu barw. Barbie Syrenka, Barbie Syrenka.
To najpiękniejsza syrenka, jaką znam.
Barbie Syrenka z włosami, których tęcza gra.
Barbie Syrenka, której włosy i sukienka mienią się barwami tęczy, tylko z firmy Mattel.
Lego Blacktrone. Radość tworzenia.
N B A, najlepsza liga, N B A, najlepsza guma do żucia i konkurs. Dzięki zebranym naklejkom, które znajdziesz w każdej gumie, i ty możesz zostać zwycięzcą i wygrać setki atrakcyjnych nagród. Poznaj smak zwycięstwa, poznaj smak gumy balonowej N B A.